Czystość wód to w ostatnim czasie dosyć śliski temat, jednak takie zdarzenia jak właśnie katastrofa ekologiczna na Odrze przypominają nam, co prawda dosyć drastycznie, ale o tym, jak ważnym tematem jest właśnie czystość zbiorników wodnych. W dzisiejszym odcinku Co z tym światem spojrzymy przez mikroskop w taflę wody i zobaczymy, jakie niepożądane substancje się tam znajdują i dlaczego. Intro. Zanieczyszczenia wód ze względu na pochodzenie możemy podzielić na dwa rodzaje, naturalne i sztuczne. Zajmiemy się dzisiaj na początku tymi pierwszymi, naturalnymi właśnie, bo to one wydają się być trochę mniej intuicyjne. Według W H O na świecie jest około czterysta milionów ludzi dotkniętych zbyt dużą zawartością fluoru w wodzie i około sto czterdzieści milionów ludzi cierpiących przez obecność arsenu w wodzie. Są to dwa rodzaje naturalnego zanieczyszczenia wody spowodowanych między innymi tym, że woda w warstwach wodonośnych rozkłada związki znajdujące się w glebie. Oczywiście można do tego również zaliczyć mangan, e, radon, uran, lit czy cez, ale skupmy się teraz na tych pierwszych dwóch zanieczyszczeniach. Fluor sam w sobie jest nam potrzebny do zdrowego rozwoju kości i zębów. Jednak jak wszystko ma on swoje określone ramy. Limit wyznaczony przez W H O dla zdrowej konsumpcji to jeden przecinek pięć miligrama na litr. A dla przykładu w wodach słodkich znajduje się średnio około zero przecinek trzy miligrama fluoru na litr. Co się jednak stanie, jeżeli zaczniemy przekraczać te limity? Przekraczanie tych ilości może prowadzić do fluorozy, która występuje endemicznie już w dwudziestu dwóch krajach, między innymi w Indiach, Etiopii, Chinach czy Meksyku. W niektórych obszarach Meksyku nawet czterdzieści procent populacji cierpi na ciężką fluorozę spowodowaną piciem wody z nielegalnych źródeł, czyli z niekontrolowanych studni. Z kolei arsen jest jedną z najbardziej szkodliwych dla zdrowia substancji według W H O. Jego maksymalny limit spożycia to około dziesięć mikrogramów na litr, a w niektórych obszarach Meksyku ten limit przekraczany jest nawet pięciokrotnie. Długotrwałe wystawienie na działanie arsenu może powodować raka i szereg chorób skórnych, a także innych schorzeń, tylko problem z nimi jest taki, że ich objawy okazują się dopiero po długim czasie, więc wykrycie ich często może nastąpić za późno. Zanieczyszczenia arsenem często są spowodowane działalnością przemysłową czy wydobywczą, dlatego tak ważne są kontrole takich przedsięwzięć, a zanieczyszczenia fluorem chociażby z odpadów przemysłu stalowego. No ale właściwie to wchodzimy tutaj trochę już na zanieczyszczenia spowodowane przez człowieka, więc ja was zostawiam, resztę weźmie Ola.
Zanieczyszczenia sztuczne niosą za sobą znacznie poważniejsze konsekwencje niż te naturalne, a to ze względu na ich wszechobecność, jak i ilość. Najwięcej szkodliwych substancji trafia do wody właśnie przez wspomniane wcześniej ścieki, odpady komunalne, ale także przez stosowanie na przykład sztucznych nawozów. Swoją rolę odgrywają też transport lądowy i wodny. Jakie substancje najczęściej zanieczyszczają wodę? To między innymi pestycydy, detergenty, sole, barwniki, fenole i jony metali ciężkich.
Sporo tego, prawda? Co więcej, wiele firm wodociągowych robi nam niedźwiedzią przysługę poprzez stosowanie chloru do oczyszczania wody, a to nie tylko psuje smak i zapach cieczy, ale też negatywnie wpływa na nasze zdrowie. Nie zapominajmy o plastiku. Każdego roku do wód trafia nawet dwa miliony siedemset tysięcy ton takich właśnie plastikowych śmieci, które potem skutecznie zatykają odpływy rzek czy kanalizacji, a to generuje koszty. Jak wynika z doniesień Deloitte, w dwa tysiące osiemnastym roku plastik pływający w wodach dziewięćdziesięciu krajów wygenerował dla nich koszty w wysokości od sześciu do dziewiętnastu miliardów dolarów. Czas zajrzeć na własne podwórko. Jak się okazuje, Morze Bałtyckie jest jednym z najbardziej zanieczyszczonych akwenów na świecie. Problem potęguje fakt, że nasze morze jest zamknięte, to znaczy z każdej strony otoczone lądem i dlatego wymiana wód jest tutaj bardzo trudna. Na obszarze zlewiska Morza Bałtyckiego leży dziewięć państw, którego mieszkańcami jest osiemdziesiąt milionów osób. Najwięcej zanieczyszczeń pochodzi z dużych rzek. No i są to, no właśnie, Odra, ale też Wisła, Newa i Niemen. Warto dodać, że aż dziewięćdziesiąt siedem procent tych szkodliwych substancji pochodzi stricte z lądu. Do Morza Bałtyckiego wpływają pestycydy, ścieki ze statków i nawozy sztuczne, ale nie zapominajmy o tym. Na dnie akwenów spoczywają jeszcze jednostki z czasów drugiej wojny światowej. To jak tykająca bomba zegarowa. W wielu takich wrakach znajduje się jeszcze paliwo, które po wycieku może doprowadzić do potężnej katastrofy ekologicznej. Jak można się domyślać, skutków zanieczyszczenia wód jest bez liku. To w najbardziej ekstremalnym stopniu, tak jak w przypadku Odry, wytrucie niemal całej populacji ryb i niektórych gatunków lądowych. W nieco lżejszych przypadkach, jak w przypadku Bałtyku, to tworzenie tak zwanych pustyni beztlenowych, gdzie rozwój jakiejkolwiek formy życia jest niemożliwy. Zanieczyszczenie wód prowadzi też do gromadzenia toksyn w organizmach żywych. Takie ryby jak na przykład flądry, turboty, halibuty mają nadzwyczajną skłonność do gromadzenia w mięśniach metali ciężkich. Powiedzenie zdrowy jak ryba staje się więc zatem coraz mniej aktualne, zwłaszcza w odniesieniu do ryb z Bałtyku.
Ale musimy pamiętać, że na czystość wody mają wpływ również nasze własne nawyki. Idziemy na plażę, zabierajmy śmieci ze sobą. Jedziemy na kemping, chociażby nad rzekę czy nad jezioro. Broń Boże, nie używajmy tam w wodzie żadnych detergentów. Niby takie oczywiste, niby takie proste, a często o tym zapominamy. To już wszystko na dzisiaj. Dzięki piękne za oglądanie. Wpadnijcie na naszego Instagrama po więcej dobrego kontentu. Zasubskrybujcie, żeby być na bieżąco i widzimy się w nadchodzących odcinkach Co z tym światem. Cześć!